Siemaneczko, dzisiaj będziemy grać SMP na naszym nowym serwerze. Dzisiaj gra z nami Kurczak, Skipper i Oski. Przywitajcie się.
Siemka.
Siema.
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 I zaraz będzie otworzony serwer. No i co? Poczekać tylko chwilkę, nie? Jest włączony, nice. A co jest?
Dobra, ja się już wbiłem.
Uwaga. Skipper, mogę cię zabić? Oddam serce. Jak dostanę je. Nie wiem, czy bloki nie działa.
Ale ja nie mogę wejść.
Ej, jest start? Można zastartować już? Ej, nie bij!
Ej, ale ja nie mogę wejść.
Ja też.
Kurde.
<laughs>
Jesteś pasztetem. Dostaniesz w dupsko. Dobra, zostaw. Skipper.
Dobra.
Mogę cię zabić? Chcę sprawdzić.
Tak. Ale oddasz serce, nie?
Jak widać lepszy, lepszy.
No jak dostanę, to oddam. Nie wiem, czy on działa.
Jest już start, można?
Nie, czekaj.
Ja nie mogę wejść na serwer.
Bo jest taki problem, że ja jedzenie sobie muszę.
Jest, mam!
Aha.
Oddaj. Działa?
Czekaj, komendą muszę. No działa, działa.
Jak działa?
Czekaj. Cię zabiję.
Działa już.
Nie, ja oddam.
Ja nie mogę.
Ja mam taką fajną komendę.
A ja mogę wejść.
A, bo ja mam z add. Trasher? Nie add, tylko...
Dobra, dawajcie start, bo mi się nudzi.
Ej, ten... Ty, bo ja nie pamiętam <laughs> komendy.
To się zabij, to zabij, Trasero.
Dobra, start?
No dobra, musisz mnie zabić.
Ej, czemu te drzewo już... Ej, Skipper oszukał!
Ale ja za chwilę już za chwilę oddam.
No, Skipper oszust.
Jesteś o...
O, nie ma startu, co ty robisz?
Dobra, zabij, zabij. Dobra, odzyskano.
Dobra, ja wyzdytam wszystkie itemy.
Weź pozbieraj mi tu i idę go zgonić.
Dobra.
Ja próbuję wbić na serwer.
Dobra, jest,
Manhunta, manhunt, manhunt!
jest.
No co to za serwer, kurde, nie można nawet wejść.
Ty masz coś, bo każdy dołączył.
Dobra, słuchaj, dogadamy się. Ja ci daję spokój, ty mi dajesz spokój za żegnanie Bogu i już.
O.
Nie.
No i nie mogę. No i zepsuto.
No dobra.
Nie z kim zadzierasz, to jest Gilia Nemo. No właśnie.
<laughs> Ja jestem Nemo. <laughs> No to jaje!
Co jest? Tepnęło mnie!
Gdzie jest Nemo, chłopaki?
Wywalaj!
Gdzie jest Nemo?
Już!
Gdzie jest Nemo?
Włączam do klikera! <laughs>
Nie włączaj tych autoklikerów dla dzieci.
Nie!
Nie ma! Nie ma!
Nie, nie, nie!
Tak! Jest darmowe serce!
Nie! Ej!
Mamy to!
No co ty?
Ma jedno drewno.
To, człowieku, lekarstwo.
Ty nagrywasz?
No nagrywam, nagrywam.
Lekarstwo. Ale ja nie będę tu stał tak, przepraszam, jest na ciąg wszystko zrobione.
No.
Nasz sojusznik musiał wyjść. Się nie sojusznik.
Rozbije pewnie.
Nie wbiję, ja to znam go. Jak jego tata wszedł do pokoju, to nie ma imprezy.
Tak.
A gdzie to jest?
Będę zaraz najbogatszym graczem na serwerze.
Nie ma go.
No co jest z tym serwerem?
Leży!
Ja no ja nie wiem, co jest z tym serwerem, się w wkurzę.
Jestem właśnie, za niedługo będę najlepszym graczem na serwerze.
Muszę sobie jedzonko ogarnąć. Szybko zrobię wioskę.
Powiem tyle, znalazłem Mineshafta i tyle powiem, nie?
Dobra, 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 ej, ej.
Ja nie wbiję dzisiaj pewnie.
Podaj kordy na MSG. Będą kłopoty.
Fioro. Rasek Uraj, no. Jak coś, co jest? I jak coś, to niskość też się liczy, jak coś, nie? Niskość też się liczy. Więc radzę ci wejść do tej kopalni. No i tyle powiem.
Dobra, on znalazł wioskę.
No.
Ja.
Ty, kurczak, jak coś nie będziesz w teamie, nie?
Jak ja nie mogę nawet na serwer wejść, więc ja nie wiem, czy ja w ogóle wejdę.
Aha. To weź zrestartuj swojego klienta, na którym grasz. O nie, Fifioro ma takiego hunta ma. O tak, teraz ma podwójnego hunta.
Jaka to jest wersja?
1.18.2.
No to nie wiem. Pokazuje, że to nie jest ta wersja. Mam tą wersję. Coś chyba się zlagowało. A, ale jest nawet ale.
Okej, idzie na krążek. Okej.
Pół serca.
Okej. No fuck.
A wskoczyłeś do takiego wielkiego kanionu?
No. Serio?
Niestety. Chyba się nie zobaczymy.
Ale to jest blisko spawna, to jest blisko spawna, więc tyle powiem.
O, no to ja w złego weszłem i tak.
Nie. I dupa, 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 ginę. Jakie to były kordy? Tam.
Czekaj, usuń. Znowu dodam serwer. Dodaj serwer.
Ej, dupa, nie mam itemów.
No i co? Od nowa, nie? Ej, czekaj. F3 plus A. Nie. F3 plus A. <gasps> Dobra. Coś widziałem, ale nie wiem, czy to było na odcinku. Było widać.
To było na odcinku widać.
A nieważne. Że kogoś nick. Widziałem. I uciekłem. To nie mogło tak być.
Ja ruin portal mam.
A, zlutowałem. No to tam koło mnie. Tam nic nie ma dobrego.
Ja.
Szybko, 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 ale szybko. Zapomniałem o tych itemach. Bo miałem tak, zapalary, klatę i w ogóle niczego jeszcze nie zdobyłem. Nie zdobyłem. Szukam jakiegoś drzewa.
Lifestyle, chłopaki.